Cześć, z tej strony Maciej Chojara, Gastro Libre, a w tym podcaście zastanowimy się nad tym, gdzie Twój bar traci pieniądze. A punktem odniesienia będzie kasjerka z Żabki, która prawdopodobnie jest lepszym sprzedawcą od Twojego barmana. Oczywiście zapraszam Cię do polubienia, subskrybowania bądź udostępnienia tych treści, pomożesz trafić mi do większej ilości osób. Dobra, i zacznijmy sobie od konkretów. Otóż natrafiłem na bardzo ciekawy artykuł, z którego wynikało, że Żabka, sieć sklepów Żabka sprzedaje 3 hot dogi na sekundę. I jak to ja sobie najpierw policzyłem, czy to w ogóle jest jakaś realna liczba, czy ktoś to sobie tak wystrzelił z kosmosu. Więc jeżeli przemnożymy sobie jak gdyby ten dzień przez 24 godziny, przez te 60 minut i 60 sekund, razy 3 hot dogi na sekundę, wyjdzie nam zawrotna liczba 259 tysięcy hot dogów na dzień. Sklepów Żabka jest w Polsce około 8 tysięcy, czyli jeżeli to sobie teraz tą kwotę podzielimy, to wyjdzie nam, że statystycznie w jednym punkcie, tak uśredniając, sprzedaje się 32,5 hot doga na dzień. I jest to mega wynik, bo tak naprawdę to ta kasjerka w Żabce no, nie jest osobą jakąś, która jest super zmotywowana i nie zarabia jak sprzedawca, w sensie jakiś taki handlowiec. <laughs> Nie ma ukończonych żadnych szkoleń i tak naprawdę to jak przychodzą do tej Żabki, to raczej te osoby są dosyć sfrustrowane, niemiłe i to zapytanie nie brzmi: cześć, może miałbyś ochotę dzisiaj na hot doga, tylko kawa hot dog? Więc tak naprawdę jest to tylko odhaczeniem pozycji z jakiegoś manuala, którym się posługują, a dalej ten wynik jest zawrotny. Jeżeli zwrócisz sobie uwagę na skalę i liczbę, no to dziennie jest to, jeżeli hot dog kosztuje 5 zł, 5 zł razy 32,5, to nam daje 162 zł dziennie, no razy 8 tysięcy placówek, mamy 1 300 000 złotych dziennie na samych hot dogach. Jest to rewelacyjny wynik. I jasne, to działa skala, bo to jest 8 tysięcy sklepów i tak dalej, ale wróćmy sobie do sytuacji, w której ty prowadzisz sobie swój bar i pytanie brzmi, czy twoi barmani zawsze proponują sprzedać coś więcej? Bo tak na dobrą sprawę, jeśli tego nie robią, to ty tracisz mega dużo pieniędzy. I Okrójmy jeszcze sobie te liczby. Załóżmy, że Twój bar nie jest otwarty codziennie, więc niech to będzie 20 dni w miesiącu. Załóżmy, że Twojemu barmanowi, mimo tego, że jest wyszkolonym pracownikiem i pracuje na przyzwoitym poziomie, zakładam, że kończył jakieś szkolenie upsellingowe, jeśli nie, no to kończył jakieś szkolenia. Tutaj zaznaczam, że <laughs> szkolenie produktowe nie jest szkoleniem upsellingowym. To są dwie totalnie inne rzeczy, ale na ten temat będzie oddzielny podcast. No ale dobra, jest to osoba, która jest przetrenowana, jest zmotywowana, zakładam, że zarabia więcej niż kasjerka w Żabce, ma jasno określony cel, wie, o co chodzi, no i cieszy się, znaczy cieszy się, no jakby klienci darzą twojego barmana raczej większym szacunkiem, może szacunek to jest złe słowo, ale nadaje mu wyższy status umiejętności niż barmance z Żabki. Więc teoretycznie ta sprzedaż powinna iść mu łatwiej. Ale na potrzeby naszego tutaj eksperymentu myślowego załóżmy sobie, że twój barman 15 razy na dzień, czyli jest to wynik o połowę gorszy od kasjerki z Żabki, udałoby mu się sprzedać coś więcej. No kwota, którą tutaj przyjąłem, to 20 zł, no bo jeżeli zaproponujesz podwójną porcję alkoholu albo jakiś inny droższy alkohol, to tak naprawdę to jest 20 zł. No, to raczej tak wychodzi. Więc 15 razy 20 zł dziennie to jest wynik 300 zł. I jeżeli sobie to przemnożymy razy ilość dni, czyli przy naszym założeniu 20, to jest to 6000 zł miesięcznie. Razy 12 tysięcy są to 72 tysiące złotych. I to jest już konkretny i dobry wynik. I to są pieniądze, które ty tracisz, jeżeli twoi barmani tego nie robią. A weź pod uwagę to, że twój pracownik raczej powinien osiągać lepszą skuteczność niż pani z Żabki. Oczywiście tej 32,5 sprzedane hot dogi na dzień to jest jakaś tam dużo większa ilość prób. To działa w ten sposób, że jej się tam, zakładam, przez 80% czasu nie udaje tego sprzedać. No ale też te jak gdyby techniki, motywacja, sposób, w jaki to robi, to jest dosyć słaby, a i tak osiąga wynik całkiem dobry, bo są 32 sprzedaże na punkt, to jest naprawdę spoko. Jeżeli twój barman by osiągał połowę tego, no to ty w ciągu roku zarobisz 72 tysiące złotych więcej. <laughs> To jest gigantyczna liczba. No i pamiętaj, że twój barman może być bardziej wytrenowany. No i teraz tak, dlaczego my sobie o tym mówimy? No bo ty, jeżeli prowadzisz swój bar albo jesteś barmanem, no to musisz to robić, no i musisz to sprawdzać. Najlepszym sposobem na sprawdzanie tego jest shadow guest, albo po prostu sobie usiądź i posłuchaj. Gdzieś, nie wiem, przy barze, czy na sali, jak twoi pracownicy podchodzą do tego tematu. Bo jeżeli tego nie robią, no to masz poważny problem, bo dopracowanie później jak gdyby technik sprzedażowych, no to jesteś w stanie znaleźć masę szkoleń, które są lepsze, gorsze, no na pewno jakiś tam, na pewno dają jakąś wartość, więc na pewno te procentowo zwiększą tą sprzedaż, ale muszą mieć liczby, na których to w ogóle podnoszenie jakości tego upsellingu będzie miało miejsce, bo na razie to jest ten moment, kiedy barmani w większości przypadków nawet nie proponują niczego więcej. A uwierz mi, żeby to robili w sposób taki jak ta pani z Żabki, kasjerka, no to to też działa. Jak gdyby wiadomo, że ta skuteczność będzie dużo mniejsza, ale to też zadziała, a to są pieniądze, które ty tracisz. Więc tak naprawdę to ideą tego podcastu było to, żebyś sobie zdał sprawę, jakie pieniądze, o jakich liczbach mówimy, ile tracisz przez to, że nie stosujesz upsellingu w ogóle. A te liczby będą z powodzeniem dużo, dużo wyższe, bo pamiętaj, że masz kilku pracowników i oni mają dużo wyższy status niż taka kasjerka z Żabki, więc ich skuteczność powinna być dużo, dużo, dużo wyższa. Mam nadzieję, że ten podcast Cię zainspiruje, chociażby do tego, żeby sprawdzić, czy faktycznie upselling u Ciebie ma miejsce. Ja ze swojej strony dziękuję Ci za poświęcony czas. Mam nadzieję, że polubisz, zasubskrybujesz i udostępnisz tą treść. Pomożesz mi dzięki temu trafić do większej ilości osób. A ja oczywiście zapraszam Cię do następnych podcastów. Dzięki bardzo. Maciej Chojara, Gastro Libre.